Hejka, z tej strony Radiusz. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć historię tej oto figurki. To jest księżniczka Leia w stroju z barki Jabby z dwa tysiące szóstego roku. No i pochodzi właśnie z tego zestawu barka Jabby z roku dwa tysiące szóstego. I yy, ta figurka oczywiście ma wersję. No to już pewnie powinniście wiedzieć, że jak ja o jakiejś figurce kręcę film, to ta figurka ma wersję. Ok, ale zanim przejdziemy do wersji, zacznijmy od początku. Rok dwa tysiące szósty. Pojawia się ta oto figurka w barce Jabby w pierwszej wersji tak naprawdę tej barki. Pierwsza wersja Lei w pierwszej wersji barki. dwa tysiące szósty. Rok później do kompletu z identycznym nadrukiem pojawia się bryloczek z tą e, księżniczką Leją. Dokładnie ten taki sam nadruk. I trzecia rzecz do kompletu, w dwa tysiące siódmym rok pojawia się magnes z tą figurką. Tutaj zobaczcie, w nóżkach i z tyłu widać takie magnetyczne krążki. Tutaj też w torsie z tyłu jest zabudowany taki magnes. I ta figurka z magnesem, o zresztą nawet widać, jak przyciąga bryloczek ten magnes. Wszystkie te trzy Leje mają identyczny, identyczny nadruk. dwa tysiące szósty barka Jabby, dwa tysiące siódmy brelok i magnes w wersji z magnesikami w nóżkach. Tak jak mówię, nadruk ten sam, więc te dwie figurki w zasadzie nam tutaj dużo nie wniosą, nie są potrzebne. Natomiast ważna rzecz zadziała się w roku dwa tysiące ósmym. W roku dwa tysiące ósmym designerzy Lego postanowili zrobić lekki redesign tej barki Jabby. Ten zestaw bardzo dobrze się sprzedawał, istniał kilka lat na rynku, postanowiono go tam troszeczkę zmodyfikować. I po pierwsze, na pierwszy rzut oka, jeżeli macie zablombowane pudełko, nierozpakowane, to nie poznacie, czy to jest wersja z dwa tysiące szóstego sprzed redesignu, czy to jest wersja z dwa tysiące ósmego z po redesignie. By the way, tej wersji po redesignie nie ma na Bricklinku jako osobnej, osobnego e, zestawu. E, co się różniło? Jeżeli potem zajrzycie do środka, do pudełka, jeżeli na przykład macie sam statek albo statek z instrukcją, po pierwsze różnią się trochę instrukcje troszeczkę zestawem klocków użytych. Natomiast jeżeli spojrzycie na sam statek, na samą barkę Jabby, na jej górny pokład. Górny pokład składa się z takich beżowych płytek osiem na osiem. I teraz ta pierwsza wersja z dwa tysiące szóstego barki Jabby ma takie ażurowe płytki, takie przezroczyste z taką siateczką jakby po środku. Tylko ramka jest płytką i tutaj mamy taką siateczkę. Natomiast ta wersja z dwa tysiące ósmego już ma zwykłe, pełne płytki osiem na osiem bez tego ażurowego prześwitu. Więc jeżeli macie samą barkę, to na pierwszy rzut oka, patrząc na górny pokład, jesteście w stanie stwierdzić, czy to jest wersja dwa tysiące szósty czy dwa tysiące ósmy. To jeżeli o statek. Natomiast co się stało z figurkami? Też niektóre z tych figurek przeszły lekki tak zwany redesign i tyczy się to księżniczki Lei. Ja tutaj specjalnie usunąłem ten brylok i usunąłem ten magnesik, bo one tutaj dużo nam nie wniosą. Natomiast zwróćcie uwagę na te dwie figurki teraz. Po pierwsze, takie dwa największe szczegóły, jakie są. Górna część jej stroju jest dużo bardziej szczegółowa tutaj w tej wersji z dwa tysiące ósmego po redesignie i jest użyta ciemniejsza złota farba. To jest jedna z figurek, która się w tej barce mm, różni. Czyli tak naprawdę teoretycznie wyszły trzy barki Jabby w dwa tysiące szóstym, dwa tysiące trzynastym, dwa tysiące dwudziestym czwartym, najnowsza. A tak naprawdę wyszły cztery barki Jabby, bo ta pierwsza z dwa tysiące szóstego ma swój jeszcze drugi wariant w dwa tysiące ósmym. Tak jak mówię, na pierwszy rzut oka różniące się instrukcją, pokładem górnym i tą figurką księżniczki Lei. I to jest rok dwa tysiące ósmy. W dwa tysiące dziewiątym wychodzą jeszcze dwie rzeczy, mające już tą wersję po redesignie. Po pierwsze wychodzi taki magnesik, ale już nie z takimi magnesikami w nóżkach, tylko na takim, to jest na stałe przymocowane do takiego klocka i zobaczcie, ta Leia na tym magnesiku z dwa tysiące dziewiątego wersji też ma ten ciemniejszy, bardziej szczegółowy yy, tutaj yy, tą, ten kostium, górę kostiumu. Wychodzi też yy, bryloczek, no to już yy, też tylko tyle, że ma te ciemniejsze, yy, ciemniejsze nadruki yy, na, na, na górze yy, kostiumu i na dole. Yy, ok, czyli reasumując, jeżeli chodzi o takie standardowe wersje tej księżniczki Lei z y, barki Jabby pierwszej, dwa tysiące szósty jasno-złote akcenty i mniej szczegółowa, mniej szczegółowy kostium. dwa tysiące ósmy Ciemniejszy złoty i bardziej szczegółowe akcenty. Do obu tych figurek wychodzą wersje bryloczka. Jedna wersja w dwa tysiące siódmym jaśniejszy złoty, dwa tysiące dziewiąty ciemniejszy złoty. I do obu tych wersji Lei wychodzą magnesy. Ten magnes, wersja, wersja z tymi magnesikami w nóżkach dwa tysiące siódmy jaśniejszy złoty, dwa tysiące dziewiąty ten magnes z klockiem magnetycznym dwa tysiące dziewiąty. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o takie standardowe mm, Leje, tą numer osiemdziesiąt pięć. Natomiast to, co Wam jeszcze chciałem pokazać, żeby Was tak wszyscy, którzy dotrwali do końca odcinka, żeby Was tak nie zostawiać z niczym, chciałbym Wam jeszcze pokazać prototyp tej Lei. Oficjalna wyszła w dwa tysiące szóstym. W dwa tysiące piątym Lego pracowało nad wizerunkiem tej Lei. Mam wersję z fabryki z Lego, z prototypu. Zobaczcie, ona ma taki pomarańczowy, zamiast złotego jest użyty pomarańczowy nadruk i na tej dolnej szacie, i na górnej części kostiumu. Ona ma taki pomarańczowy nadruk zamiast y, złotego. Czyli to jest taka, powiedzmy, smaczek, czy jak to kiedyś stwierdziłem, rarytasik dla tych, którzy dotrwali do końca mm, odcinka. Słuchajcie, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o Leję S W zero zero osiemdziesiąt pięć z roku dwa tysiące szóstego. Mam nadzieję, że troszeczkę nowych faktów autentycznych poznaliście dzięki temu odcinkowi. A ja zapraszam Was na kolejne moje filmy z Galaktyki Lego Star Wars. Hejka!